To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele. Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my, Tosia i Tymek. <laughs> Nie możemy się dzisiaj doczekać przedszkola.
Chodźcie!
Swędzące głowy.
Chodzimy do przedszkola trzy razy w tygodniu z naszą przyjaciółką Kają.
Cześć, Tosiu, cześć, Tymku. Cześć, Kaja.
Cześć, Kaju. Cześć, Dominika, jak się masz? W porządku, dziękuję.
Dzisiaj będą rozdawane role do przedszkolnego przedstawienia. No dalej, chodźmy! Chcę wiedzieć, kim będę w trzech małych świnkach.
No tak, przedstawienie, wspaniale!
Ja chcę być małą świnką. Chrum, chrum.
Ja też!
<laughs>
Chrum, chrum!
Ty też chcesz być małą świnką, Kaju?
Tak, chrum, chrum, chrum.
Daj, pomogę ci z kaskiem. Proszę bardzo.
Chrum, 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 chrum.
Idealnie. Świetnie chrumkasz, Tymek.
Chrum, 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 chrum,
Chodź, pomogę ci z kaskiem.
Chrum, chrum.
Proszę bardzo.
chrum, chrum.
Tymku, skarbie, chodź tutaj, pomogę ci założyć kask. O, drapiesz się po głowie, swędzi cię?
Tak.
O, widziałaś, widziałaś maila z przedszkola z zeszłego tygodnia?
Chrum, chrum.
Co?
Ta, tak. Ach, wszy, no jasne. Może dlatego się drapie.
Wszy?
Tymku, zdejmij na chwilę swój kask, muszę mieć bardzo dużo światła.
Mamusia powiedziała nam, że nasza pani z przedszkola wysłała jej maila, który mówił, że kilkoro dzieci w przedszkolu ma wszy.
Mamusia sprawdzała włosy Tymka.
Gdybyś tylko przez chwilę mógł nie drapać się po główce. Wiem, że swędzi, ale wytrzymaj.
Mm.
Hmm. Och, tak, Dominiko. O, tak. Tak, z całą pewnością masz wszy, Tymku. To dlatego swędzi cię główka.
No wiem.
Możemy iść już do przedszkola?
Oj, nie, przepraszam, Tosiu.
Mm.
Póki się tego nie pozbędziemy, nie możecie iść do przedszkola.
O,
Tosiu, czy swędzi cię główka?
tak, troszeczkę.
A ciebie, Kaju?
Nie.
Mnie bardzo swędzi.
Och, Tymku.
Dobrze, Kaju, trzymaj prosto główkę i się nie ruszaj.
Skąd Tymek ma wszy, mamusiu?
Kiedy dzieci bawią się razem, to wszy mogą przeskakiwać z główki na główkę.
Co to są te wszy?
Wszy wykluwają się z jajeczek zwanych gnidami, a jak się wyklują, to wtedy swędzi.
<laughs> Czysto, Kaju, nic nie masz.
Super!
No dobrze, siadaj, Tosiu, sprawdzimy twoją główkę. Zobaczymy. Tak, obawiam się, że ty też masz wszy jak Tymek.
Ale ja ich nie chcę!
Oj, nie martw się, Tosiu, ja też miałam wszy, jak byłam w twoim wieku.
Zabierz je ode mnie!
Wszyscy mieliśmy wszy, skarbie, nie martw się.
Serio?
Tak, i dlatego wiem, jak się ich pozbyć.
Nie martw się, Tosiu, mamusia coś na to poradzi. Chodź i usiądź, tak jest.
Dobrze, Tosiu, Tymku. Muszę wyczesać wam włosy. To specjalny grzebień, żeby pozbyć się gnid.
No dobrze, czas na nas, Kaju. Chodźmy.
Dlaczego Tosia i Tymek nie idą dziś do przedszkola?
Muszą zostać w domku. Usuniemy im wszy, żeby nie zarażały innych dzieci.
Oj!
Już w porządku, chodź, oczyścimy ci główkę.
Ale nie możemy dziś opuścić przedszkola.
A co z trzema małymi świnkami?
O, nie martw się, zapytam panią przedszkolankę o rolę dla was w przedstawieniu. Obiecuję.
Dzięki, Dominika. Proszę bardzo.
Pa!
Cześć!
Pa, Kaju.
Pa!
Dzięki, Dominiko, do zobaczenia.
Pa, pa!
To niesprawiedliwe!
Nie poszliśmy do przedszkola. Zostaliśmy w domu, a mamusia wyczesywała z moich włosów wszy. Włosy są takie śliskie, mamusiu. Dlaczego nałożyłaś na nie odżywkę?
Bo wtedy łatwiej wyczesać gnidy.
Mam sterczące uszka, jak trzy małe świnki. Patrz na mnie, Tosiu.
Tosia jeszcze jest na górze.
Mamusiu, kiedy Tosia do nas zejdzie?
Pójdę po nią, jak tylko skończę z twoimi włosami. Hej, Tosiu, co tutaj robisz?
Bawię się zabawkami na dywaniku, tak jak w przedszkolu.
Oj, Tosiu. Naprawdę chciałaś iść dzisiaj do przedszkola, co?
Tak. Czy nadal dostaniemy rolę w przedstawieniu, nawet jak nas nie było?
Pani przedszkolanka na pewno przydzieli wam jakieś role. Zobaczysz. A teraz chodź.
Wezmę króliczka.
No dobrze, weź króliczka. No już. Świetnie, a teraz chodź, pozbędziemy się tych gnit, żebyście mogli pójść do przedszkola.
Hurra!
<laughs> Prawie skończyłam, Tosiu.
To trwa wieki.
Twoje włosy są dłuższe niż Tymka.
Patrzcie na mnie! Puściłem na tę okazję specjalną muzykę. Zatańczyłem dla Tosi. Zobacz, jak tańczę!
Czysto, Tosiu.
Nie mam już nic we włosach.
Ja też nie mam!
Taniec zdrowych włosów!
No dobrze, już skończone. Sprawdzę wam główki za parę dni, czy na pewno pozbyliśmy się wszystkich gnit.
Dobrze, dziękujemy!
<laughs> Świetnie tańczycie. Dobrze, Tosiu, musimy umyć ci główkę i wysuszyć włosy, tak jak Tymkowi, żebyście jutro mogli iść do przedszkola.
Mamusia umyła mi włosy. Wysuszyła je i uczesała. I wtedy...
Kaja z mamą zaszły do nas po przedszkolu.
Cześć, Kaja!
O, cześć! Wchodźcie, wchodźcie.
Wiecie co? Będę w przedstawieniu małą świnką. Chrom, chrom, chrom. Mam nadzieję, że ja też. Chrom, chrom.
Może będziesz, Tosiu. Pani przedszkolanka prosiła Kaję, żeby przekazała wam te koperty.
W środku jest napisane, kim będziecie. Jaką dostałam rolę, mamusiu?
Pokaż.
Będę małą świnką?
No, niech spojrzę. A nie, ty będziesz domkiem.
Domkiem?
Tak.
Domkiem.
Tak, jesteś tym domkiem, który zbudowały trzy świnki.
To wiem, ale to chyba nie jest dobra rola.
Nasza pani mówiła, że to świetna rola. Będziesz grał trzy domki, Tymek.
Hurra!
<laughs> O, Tosiu, zobacz, będziesz wielkim złym wilkiem.
Tak! Hurra!
Jestem domkiem ze słomy. Ła!
Tęskniłam dzisiaj za wami.
Wtedy Kaja powiedziała: czy będziecie ze mną chodzić do przedszkola, jak się przeprowadzicie?
Czy będziecie ze mną chodzić do przedszkola, jak się przeprowadzicie?
Będziemy, prawda, mamusiu?
Chcemy dalej chodzić do przedszkola z Kają.
Oczywiście, że będziecie. Nie wiem, co byśmy zrobili bez naszej Kai.
Chrum, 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 chrum. I to, powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
Cześć! Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj bardzo swędziały nas głowy. Pamiętacie, czego użyła mamusia, żeby wyczesać nam wszy?
Czy to była szczotka?
Czy specjalny grzebień? Odpowiedź jest za tą chmurką.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to specjalny grzebień.
Zobaczcie.
<laughs> Czysto, Kaju, nic nie masz.
Super!
No dobrze, siadaj, Tosiu, sprawdzimy twoją główkę. Zobaczymy. Tak, obawiam się, że ty też masz wszy jak Tymek.
Mm.
Ale ja ich nie chcę!
Oj, nie martw się, Tosiu, ja też miałam wszy, jak byłam w twoim wieku.
Zabierz je ode mnie!
Wszyscy mieliśmy wszy, skarbie, nie martw się.
Serio?
Tak, i dlatego wiem, jak się ich pozbyć.
Nie martw się, Tosiu, mamusia coś na to poradzi. Chodź i usiądź. Tak jest.
Dobrze, Tosiu, Tymku. Muszę wyczesać wam włosy. To specjalny grzebień, żeby pozbyć się gnit.
No dobrze, czas na nas, Kaju. Chodźmy.
Świetna gra!
Było fantastycznie.
Do zobaczenia! Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Leszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.